Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten. To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Cracovia zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Widzimy skład Cracovii na to spotkanie. A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
I ruszyła pierwsza połowa. No i mamy stratę Zabrzan. Ale może teraz będzie szansa. No, ten faul może się skończyć żółtą kartką, bo przerwał tutaj groźny atak. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
I obrona teraz ograna.
No jednak ostatecznie to on wygrywa to starcie, odzyskuje posiadanie piłki. Zahović. Będzie bramka! Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle, może atakować. Aj, piękna to była parada! Na jedenasty metr z rogu. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Teraz Cracovia wznowi grę z autu. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Może im dać prowadzenie! Co za blok! Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Zahović. To chyba wpadnie! Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Sokołowski. Przejęcie piłki. Może coś być z tego podania. To może być gol! To było niezłe zagranie, ale zabrakło tam nieco precyzji. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Uwaga, chyba będzie gol! Groźnie było. Dobra interwencja. Lukas Podolski. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do... Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Podolski. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Dobrze, blokuje teraz strzał. Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. Nieudane teraz to wybicie. Radzi sobie, dobra interwencja. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Sokołowski. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Uwaga, prostopadłe zagranie. Zagranie za linię obrony, uwaga!
If you'd like to get your tickets for the next game or club merchandise.
Sokołowski. Po tej interwencji piłka nadal w grze. No i mamy spalonego.
Trochę zabrakło, żeby wrócić na pozycję. Drobne nieporozumienie, ale tak to bywa w ferworze walki.
I zmiana w zespole Cracovii. Lukas Podolski. Zahović. Zdecydowane wejście bez faulu. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Gica. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Bardzo niewiele mu zabrakło. Piłka aż się prosiła o wbicie do bramki. Stratę teraz notuje Górnik Zabrze. Ależ teraz zagranie w uliczkę. O, to musi wpaść! Kobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
Podanie na wolne pole. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. dziesięć minut do końca tego meczu. Błąd Cracovii. Tracą piłkę. Janża. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Cracovia wciąż przy piłce, do bramki niedaleko. Teraz jest niepilnowany. Ależ to była sytuacja strzelecka. Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Z tego może coś być. Obiecujące zagranie przed pole karne. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.